Rafał Kotarski, nowy burmistrz Gorzowa Śląskiego, który sprawił dużą niespodziankę swoim triumfem. Dla pana też była to niespodzianka?
Oczywiście, że była to niespodzianka, bo w pierwszej turze wyników zdobyłem co prawda dwadzieścia pięć procent głosów, a teraz udało mi się mocno zwiększyć to. No i była to jedna wielka niespodzianka, ale oczywiście bardzo pozytywna.
Dlaczego zdecydował się pan na kandydowanie? Wcześniej nie miał pan nic wspólnego z polityką lokalną, jest pan menedżerem.
Mhm. Tak, chciałbym przedstawić w gminie, żeby zarządzanie było właśnie takie bardziej menedżerskie niż takie urzędnicze czy polityczne. Zdecydowałem się, bo chciałbym właśnie wprowadzić nową energię do gminy, żeby coś nowego pokazać.
A jakie są pana najważniejsze cele na tę krótką, dwuletnią kadencję, bo tyle zostało do e, kolejnych wyborów?
Dokończyć zaplanowane inwestycje i drobnymi krokami zacząć realizować nowe.
A jaki jest pana zdaniem największy problem Gorzowa Śląskiego, który pan zamierza rozwiązać?
Chciałbym tutaj dokończyć kanalizację, chciałbym, żeby gazyfikacja bardziej na naszym terenie gminy powstała, wodociągi, bo to są takie bardzo ważne rzeczy, ale też zadbać o takie podstawowe rzeczy, czyli skoszone pobocza, żebyśmy zwrócili po prostu uwagę jako mieszkańcy, jako gmina na drobne rzeczy, a bardzo ważne dla mieszkańców.
A kogo pan wprowadzi do Urzędu Miejskiego, czyli y, czy wiadomo już, kto będzie wiceburmistrzem, kto będzie sekretarzem?
Na pewno nie chcę wprowadzać osób z zewnątrz, chciałbym, żeby to była osoba z gminy. Chciałbym, żeby najlepiej to były dwie osoby powołane z innych referatów, które będą swoje stanowiska miały w danym referacie, a dodatkowo będą pełniły w małym stopniu funkcję zastępcy czy sekretarza. Ale to dopiero mogę powiedzieć dokładnie, kto będzie, jak się przyjrzę pracy pracownikom.
Y, Dwóch pana rywali z wyborów pracuje w Urzędzie Miejskim. Czy mają się czuć zagrożeni?
Nie, uważam, że absolutnie. Wręcz przeciwnie, mam bardzo dobre zdanie o tych kolegach tutaj.